Czas na powiatowy serwis informacyjny, a w nim comiesięczne zestawienie istotnych spraw dla mieszkańców powiatu i najważniejszych decyzji podjętych przez powiatowy samorząd. piętnastego października swoje wielkie święto obchodziło Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego numer jeden w Raciborzu. Osiemdziesięciolecie istnienia uczczono w Raciborskim Centrum Kultury. Wydarzenie rozpoczęło się od wspomnienia roku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego.
Dokładnie piętnastego października, czy tak jak dzisiaj, e, pojawił się w Raciborzu niejaki pan Florian Chroboczek, który miał zorganizować w dwóch budynkach, e, obecnie na Wileńskiej, a wtedy to była ulica, ulica Roosevelta sześć i osiem, czyli obecnie Budowlanka i Gastronomik, e, szkołę zawodową na wzór tych szkół, które były przed wojną. E, powstała jedna klasa kilkunastoosobowa. Pan Florian Chroboczek był kierownikiem tej szkoły i zarazem nauczycielem wszystkich przedmiotów. Nabór konkretny przeprowadzono w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku. Tak się rozpoczęła działalność e, dzisiejszego centrum.
Dziś szkoła jest nowoczesną placówką, w której kształci się prawie dziewięciuset uczniów.
Jako powiat jesteśmy dumni, mając przede wszystkim te mury, tą kadrę, tą młodzież, która tak chętnie korzysta z tych profili, które tam są uruchamiane, zdobywają staże w całym świecie, jeśli chodzi o naszą młodzież, więc szkoła wyjątkowa.
Podczas jubileuszu wręczono też nagrody i pamiątkowe statuetki. Te były niespodzianką dla absolwentów C K Z I U. Władze powiatu, które są dla centrum organem prowadzącym, wręczyły także dyrektorowi prezent w postaci czeku na pięć tysięcy złotych. Jak podkreślał starosta, te pieniądze z pewnością przydają się w szkole, która wciąż się rozwija z myślą o swoich uczniach. Festiwal Perspektyw to coroczne wydarzenie, którego głównym celem jest wsparcie uczniów klas ósmych szkół podstawowych z powiatu raciborskiego i okolic w podjęciu świadomej decyzji dotyczącej dalszej ścieżki kształcenia na poziomie ponadpodstawowym, ze szczególnym uwzględnieniem szkolnictwa technicznego i zawodowego.
Ponad tysiąc osób, zainteresowanie gigantyczne. Oczywiście również dowozimy dzisiaj młodzież, żeby namacalnie mogli tutaj przyjechać, dotknąć tych, tych rzeczy w naszych placówkach. Pokazujemy to, co mamy najcenniejszego, nasze placówki oświatowe. Chcemy pokazać i zachęcić młodzież z powiatu raciborskiego, ale i z powiatów ościennych do skorzystania z bardzo bogatej oferty przygotowanej przez powiat raciborski. Dzisiaj przede wszystkim młodzież, ale wspólnie oczywiście z dyrektorami przygotowane zostały stanowiska, na których uczniowie, osoby, które kończą dzisiaj szkoły podstawowe, mogą zapoznać się i formalnie dotknąć, czego się można w danej placówce nauczyć.
Pomimo zbliżających się miesięcy intensywnej edukacji oczekuje się, że na tym etapie większość uczniów ma już sprecyzowane plany dotyczące dalszej kariery zawodowej. Festiwal stanowi platformę umożliwiającą bezpośrednią interakcję uczniów szkół podstawowych ze społecznością szkół ponadpodstawowych. Taka forma kontaktu jest nieocenionym narzędziem pomagającym młodzieży w utwierdzeniu się w przekonaniu co do trafności podjętej decyzji o wyborze placówki. Zakończono prace scaleniowe na terenie gminy Pietrowice Wielkie. To pierwsza gmina w Polsce, w której w pełni przeprowadzono scalanie gruntów, a za realizację zadania odpowiadał powiat raciborski. dwudziestego dziewiątego października na Zamku Piastowskim w Raciborzu zorganizowano konferencję podsumowującą te działania.
Dzisiaj wspólnie z panem wójtem Adamem Wajdą chcemy podsumować to wydarzenie i pokazać, co udało się zrealizować. Scalenie gruntów to przede wszystkim bardzo wielkie połączenie małych działek w wielkie areały, ale to również cała infrastruktura, czyli ścieżki, drogi rowerowe, drogi transportu rolnego i właśnie rowy melioracyjne.
Jest to wielka rzecz, wielka rzecz, bo staramy się być gminą wiejską, ale nowoczesną, taką, która wychodzi naprzeciw potrzebom naszego rolnictwa, ale także mieszkańców, bo nie tylko rolnicy korzystają z tej infrastruktury, ale także rolnicy. Jest to bardzo duży krok w kierunku nowoczesności, rozwoju, lepszej konkurencyjności naszego rolnictwa.
Działanie było możliwe dzięki współpracy Powiatu Raciborskiego, Gminy Pietrowice Wielkie, Urzędu Marszałkowskiego Województwa Śląskiego oraz jednostek i instytucji działających na rzecz rolnictwa. Na terenie gminy Pietrowice Wielkie scalone zostały ponad sześć tysięcy czterysta sześćdziesiąt dwa hektary gruntów. Powiat się jednak nie zatrzymuje i już teraz realizuje kolejne projekty na terenie gminy Krzyżanowice i Krzanowice.